Yo, siemanko widzowie, z tej strony DawDar i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Wiem, że mnie trochę nie było, wiem, że zniknąłem troszeczkę, chociaż pewnie nikogo to nie obchodzi z racji tego, że mam tylko 30 subów <laughs> i nikt mnie nie ogląda. Ale możecie to oczywiście zmienić, klikając w przycisk subskrybuj, do którego was nie zmuszam, ale fajnie by było, gdybyście go kliknęli. <clears throat> No, dzisiaj gramy w Minecraft Bedrock na serwerze CubeCraft, na którym są bardzo fajne mapki. No i my sobie dzisiaj zagramy w dwie. Skywarsy i Pillars of Fortune. Pillars of Fortune. Dobrze, najpierw sobie zagramy w to krótsze. No już gierka rozpoczyna. No tutaj chodzi ogólnie o to, że tam co kilka sekund dostajesz losowe przedmioty, no i musisz po prostu nie niszczyć innych graczy. Ja tutaj już ktoś postawił Wardena. No i jajka, bo to jajka też możesz dostać, nie? I tutaj chodzi właśnie. Masz tam kwiatka. Masz już Wardena. O, hełmik się może przydać i jakaś broń jeszcze by mi się przydała. Okej. Okej, udało się. Kolejny kill. Uuu, to jest mocne. To się może na pewno przydać. Jak zginę w jakiś dziwny sposób, to proszę nie wyzywajcie w komentarzach, bo ja tutaj często tak właśnie dziwnie ginę. A, to jest ten nowy mob. <laughs> Tak, dobra, tego się nie spodziewałem. Lejek. Dobra, dobry ruch. Kompas. Nawet nie wiem, gdzie on wskazuje, więc... A, wskazuje dosłownie, no nie wiem, gdzie, nawet nie wiem, gdzie wskazuje. Okej. A, on przeżył. Patrz. Nawet nie wiesz, się tam orientuje. Pa, pa. <laughs> Jak się teraz każe. Aj, tylko chyba... Ojej, biedny. Postawił blok akurat. Okej. Ja się tam buduję. On nie wie, że ja mam jajko, co jest dużym plusem.
Jest! Udało się. Okej. Biorę. Powywalam wszystko to, co mi tam niepotrzebne, widzowie. A, i kilof mogłem zostawić, no trudno. Dobra, tam mu to wywalę. No dobra, on już nie ma. No, ja żyję jakby co. Okej, tak sobie, tak, taktycznie. Taktycznie, tak, widzowie, taktycznie. Kurde, on ma kilof. Dobra, mam wiaderko, mogę zrobić watera. Tak jakby się coś... Co? Czemu zginąłem? A bo ja obrażenia dostałem od tego, bo tam jeszcze byłby... Ja na drabinkę spadłem. O Boże, gdyby nie ta drabinka. Dobra, kolejna mapka. End, okej. A ta mapka jest akurat fajna. To jakbym miał netheritowy set, <laughs> to bym tam skoczył i ja bym się mógł odbić chyba od... Uuu, dobra, to się przyda. Elytra się na pewno przyda. Płytkę postawiam, ponieważ... Dobra, może jednak wolę nie. Tak sobie zrobię i teraz. Potrawka z królika. To potrawki się przy... Czemu ja dostaję? O! Dobra, rzecz do... Aha. To tu... Mogę! <laughs> Ale fart! Okej, to sobie to biorę. To tak. Okej. No czemu? O kurde, tylko to chyba jest... Tak. O, o. Nie, nie, nie. No nie, tu woda była. Ja tam chciałem skoczyć, widzowie. I chłop zabrał akurat tą wodę. I ona znikła i ja nie mogę. Dobra, 15 osób już jest. No już 16. Dobra. Tak. No i do kogo podbijamy? Bo on się chce teamować. Nie teamujemy się z takimi ludźmi, bo oni zazwyczaj robią tak, że oni się chcą teamować, ale potem zmieniają zdanie jednak i mówią, no to dobra, po co się teamować, jak mogę go przecież zabić łatwo, nie? Dlatego ja po prostu... Nie! <laughs> To był fart! Jaki to był fart?
Albo rozlał wodę? Nie, nie rozlał. No to kurde, daj mi blok. Dobra, może być. Jestem tak czy siak wyżej niż wcześniej byłem. Jaką... Wolę nie pytać. Dobra, pozamiatamy sobie tutaj. Może będzie czystsze. A w ogóle co myślicie o tej nowej aktualizacji, co wejdzie do Minecrafta? Te włócznie, <clears throat> nowy mob podwodny. Mi się wydaje, że ta aktualizacja będzie mega dobra. Szczególnie to, że właśnie będziemy mieli nową mechanikę walki. Właśnie dzięki tym włóczniom. Co mi się O! Sorry, takie dobre rzeczy dostaję. Co mi się strasznie właśnie podoba, bo ja właśnie czekałem tylko, aż <clears throat> będziemy mieli nowe mechaniki takie. <clears throat> Jak właśnie takie jak właśnie nowa mechanika walki, nie? <clears throat> To ja się właśnie mega jaram tym, co... Jezus, myślałem, że mi to ktoś niszczy. Tą aktualizacją. Yes! Udało mi się. Okej. On się mnie nie spodziewa, on się mnie jednak spodziewa. No tu to dam. Jabłko sobie zostawiam, bo jabłko może się przydać. TNT, może będę miał akurat. Pamiętam go. O kurde. No nie. Czemu ja skoczyłem? Dobra. No to już sobie pograliśmy, widzowie. Myślę, że 3 minuty oglądania, jak tracę tylko czas, wam wystarczą. Teraz czas na Sky Wars. Boże, ja powiedziałem Skygen? Bo nie wiem, <laughs> teraz poprawcie mnie w komentarzach, jak powiedziałem Skygen. Mi się właśnie to pomyliło. O, ja w ogóle wczoraj takiego Prima zrobiłem tutaj. Ja tutaj miałem... <clears throat> Ja byłem na środku, nie? Znaczy tu byłem, nie? Powiedziałem, dobra, walić to. Na środku były 3 osoby, ja byłem sam. I <clears throat> mówię, walić to, lecę na środek, nie? I zabiłem wszystkie 3 diamenty, nie? To już oni byli diamentowi cali praktycznie. Wam powiem. To na tej mapie, nie? No troszeczkę sobie tu poczekamy.
Ale pamiętam, że jakiś bug był chyba tutaj do tego, żeby wyjść. Tylko nie pamiętam jaki, więc nie wyjdę niestety teraz. Więc no. Pochwalcie się w komentarzach też, czy też gracie jeszcze w Minecraft Bedrock może, albo w Minecraft Java. O, dobra, już jeszcze troszeczkę. Ty, my nie mamy 3 osób. 4, czekaj, raz, dwa, trzy, 6, 7, 8, 9, nie, 10 mamy, dobrze, to nie, bo myślałem właśnie, że nie mamy jednej <laughs> osoby. Sorry. Dobra. A, zostań, tego nie lubię. Znaczy nie ma to najgorsze niby, ale... Ale trójząb się przyda, to też sobie wezmę. To. Przebijający. Sztabka, to. Szybkie ładowanie. Ja sobie chyba wezmę szybkie ładowanie, widzowie, bo przebijający to tam średnio mi się raczej przyda. To se odstawię, to se wezmę. To se wezmę, to se odstawię, dobra. Ochrona 2 biorę. Biorę ochronę 1. A napiszcie mi w komentarzach, co jest lepsze. Ochrona na przykład, ale po prostu ochronka. Czy może... No to się przyda. Czy może na przykład ochrona 1, czy na przykład ochrona tam, nie wiem... 8, ochrona ile? Tam 3, ale ochrona właśnie na przykład przed strzałami. Bo nie mam pojęcia, co jest lepsze. Nie mam zielonego pojęcia właśnie. To sobie dam tak. Okej. Ochrona, ochrona. Ochrona 2. Okej, dobra. Bo według mnie chyba jest ochrona 1, 2, ochrona tam 2 lepsza. Czekaj, jakim? To ładowarkę. Muszę zadanie. No nie wiem. Ochrona 1 chyba lepsza, widzowie. <clears throat> Jeśli mnie nie słychać, to sorry, ale mi ten mikrofon jakby ten... Miałem jeszcze inny mikrofon, tylko mi ten mikrofon właśnie nie działa. Więc no. Jezus Maria. Szybko poszło. Myślałem, że pójdziemy dłużej to przejmować. Jest ten, ale nie mam do ulepszenia. Kurde. Okej, tutaj jest jeszcze...
Też nie ma. Co jest? Gdzie? Moc 1. Nie, to ja wolę chyba to. Moc 1, ochrona przed ogniem, ochrona 2. To to biorę, bo to jest mocniejsze. To też zabiorę, bo to potem sobie tam dam na ten enchanting, nie? Serio? Tutaj nie ma żadnego ulepszenia? No nie gadaj nawet. Ochrona 2, moc 2. Dobra, tego nie potrzebuję aż tego. Dobra. Serio, nie ma tutaj żadnych tych. O Boże. Dzień dobry. Ups. I'm sorry, I'm so sorry. Ja nie chciał. Jezus Maria, no pod ostrzałem, ej, pod ostrzałem jesteśmy. Sorry, ale no musiałem, bo on mnie bił, więc... Bo po prostu no nie dało się tego uniknąć. Dobra, potrzebuję... Ostrość 2. No nie ma naprawdę, to jest szajs, no ja nie mogę. Ochrona 3, ochrona 3 jeszcze nie miałem, ochrona 2. Moc 2, moc 2. Ochrona 3. No chłopie, to nie przejdziesz przecież. Nie, wolę nie rzucać. To ja w ostateczności może sobie rzucę. Wezmę tracker. Wezmę. Jeden tracker mi raczej może nie zaszkodzi. Tylko dobra, to zamiast tego. Okej, i będę sobie go po prostu siedział, jak mi ucieknie. O, nowe przedmioty. To może... O, to się przyda. To się przyda. Ochrona przed pociskami 4. Moc 2.
Ochrona 3. 1. Zmora wymogów? Kto będzie tego używać? Serio. Kto będzie tego używać? Czy to jest chyba najmniej przydatny enchant tutaj. Jeszcze 2. O kurde. Mamy problem. Dobra, pomogę mu. To razem damy radę raczej. Okej. Mam problem. Kurde, nie, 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 bo ja ginę. Sorry stary, ale no. Jak to ma tak wyglądać? Oj nie, no to nie ma sensu najmniejszego. Przecież oni tu nas dosłownie otoczyli. O kurde. Okej. Chłopco ma tych koksów. O kurde. Dobra, dobra, to. A dobra, jedna jest więcej. Dobra, to na luzie, na luzie. Jest! Zabiłem go. Dobrze, dobrze jest, widzowie, dobrze jest. Zmora wymogów, tu nic nie ma. Jednak odbiliśmy atak. Ochronka 3 to mam. Pajęczyny, pajęczyny, ochrona 2. Trzeba to pousuwać, bo tutaj jeszcze nam wejdą i nas tutaj wrzucą do tych, nie. Dobra, lecę w sumie zabić tego. A, tu już został zabity. Dobra, no to nie wiem teraz w sumie, kogo mogę. Jezus Maria, też spadł. Niestety nie mam, widzowie. Nadal nie mam niestety, widzowie, ulepszenia. O, został ostatni team. Dobra, to lecę go szukać. Lecę go szukać, bo dobra, to weź sobie jeszcze trackera, jakbyś go zgubił. Gdzie jest tracker? A, mam dwa trackery.
Dobra, tu go raczej chyba nie będzie. No nie, bo ja bym się zabarykadował, nie? Gdyby na przykład, gdybym został ostatni, to ja bym się... O Boże, ile tu rzeczy jest. Stek, złote jabłko. A, wygraliśmy. Dobra, to co widzowie, jeszcze jedna mapka i myślę, że będziemy... O kurde, 8 minut. To nie wiem, czy... Jeszcze jedna mapka, chyba że pół mapki. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No. 10 sekund i lecimy, widzowie. Coś, że się teraz nie odzywałem, <laughs> ale znowu zapomniałem. Ja w ogóle, jak byłem mały, to udawałem właśnie, że nagrywam też i właśnie... O. I właśnie tak miałem, że też czasami zapominałem i się zacinałem. Kilof, kilof, kilof mi daj. Widzowie, wiecie co, od razu lecę. Ja od razu lecę. To biorę, to biorę, dobra już. Niech będzie. To. Dobra. Dobra, to będzie S win, dobra. Czy to będzie S, ale nie win, a... Aha, ja tam teraz... Boże, to teraz... O kurde. O kurde. Okej. Okay. Wejść, bo jestem padnięty prawie. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go. On maloła teraz mnie. O kurde, no nie wiem jednak czy taki low. Jest! Tak, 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 tak. Daj mi to, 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 to. Okej. I teraz weź się ulecz po prostu i... Dobra, mam diamentową klatę. Co tutaj więcej? Dobra, to jest sama, ale groźniej wygląda ten miecz, więc... Dobra, kopiemy diamenty. Diamenty się mogą przydać oczywiście. To tu nic nie ma. Perełka, o, perełka. Oj tak, perełka się na pewno przyda. To biorę. To biorę.
I biorę to, dawaj, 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 szybciej, szybciej. Tak, dobrze. Jeszcze troszeczkę diamentów, widzowie, zbiorę, bo diamenty się na pewno przydadzą. I sobie wyjdę raczej nie tędy, a drogą inną. Ponieważ tam jest za dużo graczy. Lawa. Oj tak, lawa się na pewno przyda. Dobra, biorę wszystko na razie, co żelazo. Dobra, to mi niepotrzebne. Biorę na pewno to, to. Nie mam... O kurde, nie mam tych. Tak, dobrze, to się przyda. To też się przyda, dobrze. O kurde. A nie mówiłem, a nie mówiłem. Nie, ty śmieciu. Ach. Dobra, widzowie. Powiem wam tyle. Może i nie wygrałem tych rund, ale... Myśleliście, że będzie jakiś ale? Naprawdę? To źle myśleliście. <laughs> Dobra, widzowie, ja będę kończył nagrywanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, co pewnie jest nieprawdą, ale to tam już nie moja sprawa. Macie to zobaczyć do końca, czy tego chcecie, czy nie. A czekaj, bo już jest koniec. No, to subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku u DawDara. Siemanko!